Tutaj się zebrali, żeby pomogło to przy naszej ewentualnej decyzji na plus czy na minus przy wydaniu decyzji środowiskowej, żebyśmy wszystkich Państwa wysłuchali żale, pretensje, ewentualne potrzeby. I tutaj niesłusznie tu Pan ze strony inwestora mówi, że historia. No, gdyby ta historia była pozytywna, nie byłoby dzisiaj pytań więcej prawdopodobnie, ale jeżeli się to tak dzieje, jak ja tu słyszę, no to dlatego są pytania. Na pewno oprócz tych wszystkich pytań, proszę Państwa, które wy żeście zadali i będziemy starali się je też jakoś wykoncypować przy przesłaniu tego przede wszystkim do RDOŚ i do Sanepidu, bo z RDOŚ-em, jak wiemy, to się uzgadnia, Sanepid wydaje opinię, to my również zapytamy się Państwu, którzy robili raport, bo on leży przede mną, niech się Pani nie uśmiecha, ja też lubię się uśmiechać. Proszę Pani, na mapie poglądowej ogólnej, tam gdzie żeście usytuowali te na żółto pomalowane w tym raporcie w załączniku numer 4, tak, te kurniczki, istnieje zabudowa mieszkalna, gdzieś około tak, bo tu skali nie ma, ale tak według mnie gdzieś około 150 metrów od tych kurników. Zgadza się? Tak? Zgadza się. No. I teraz na mapkach, które żeście zrobili izolinie stężeń poszczególnych tych budynków już nie ma, bo oczywiście mapka jest mniejsza. Tak? Po pierwsze. Po drugie, mam pytania i wyślemy te pytania, dlaczego żeście Państwo, bo przy stężeniu amoniaku, azotu, tlenku węgla i tak dalej i zapylenia, no są normy od do. Państwo wszystkie wzięliście dolne. Gdybyście wzięli górne, normy zaczęłyby się chwiać. Prawda? Wszystkie dolne wzięliście, dopuszczalne według przepisów. Tak ja tutaj wyczytałem. Może się mylę, proszę mnie sprostować. To jest drugie zastrzeżenie z mojej strony i to będę oczekiwał od Was odpowiedzi, bo to konkretnie. Następna sprawa, jeżeli już istnieje 8 kurników, budujemy drugie 8, no to linia, izolinia jest koło tych nowych, ale tak jak gdyby nie interesuje Was już to, co jest w tych starych. No chcemy widzieć to tam, jak to tam będzie zusammen zliczone to wszystko, ale to mówię, to są czysto techniczne sprawy, prawdopodobnie znając panią dyrektor RDOŚ-u, panią Jolantę Ratajczakową, ona się na pewno dobrze temu przyjrzy, a my również do niej odpowiednie pytania prześlemy. Do Państwa tylko chciałbym powiedzieć tak, my, a właściwie to ja będę musiał podjąć decyzję w zastępstwie kolegi, który się rozchorował, I życzymy mu oczywiście powrotu do zdrowia. No akurat to na mnie przypadło. Ja na pewno nie podejmę decyzji, jak nie będę miał jasnych kryteriów wypisanych uzgodnień z regionalną dyrekcją i sanepidem. I na pewno, a już przeżywałem jedną inwestycję we współpracy z tymi instytucjami, no i na pewno dobrze się temu przyjrzymy, bo oprócz tego, co Pan mówił, że jest w planie dopuszczanie takiej inwestycji, to również gmina ma w planie tereny rekreacyjne. Ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy potem ktoś tu w przyszłości miał odbierać jakieś pretensje, że jest to uciążliwe do ludzi, których również gmina wprowadziła planem zagospodarowania przestrzennego i odpowiednimi warunkami do rekreacji i odpoczynku. To też ma swoje znaczenie. I obojętnie, jakie jest poszczególnych ludzi, proszę pana, wyczuwanie tego zapachu, ale one po prostu jest. Prawda? Ale jak będzie wszystko ok i wszyscy tu mieszkańcy, no, że tak powiem, przychylą się tego wszystkiego, ale ja dobrze, że przyjechałem na tą rozprawę, bo po tych wnioskach tu poszczególnych państwa, no to się przyjrzymy eksploatacji tych kurników, co do tej pory jest, bo również na pewno jeszcze tego nie wiem, bo ja tu dopiero jestem czwarty czy piąty dzień, tak Grażynka? Liczysz mi? Tak. Ale się przyjrzymy, czy jest uchwała o utrzymaniu czystości w gminie i jak ktoś nie utrzymuje w czystości, to będą konsekwencje. My nie będziemy rozmawiać, kto rozwalił, gdzie rozwalił. Ma być czysto. Są od tego odpowiednie instytucje, ale to już tam nawiązując do tej eksploatacji tego, co jest. Jest na pewno uchwała o utrzymaniu w czystości. Panowie, jak żeście inwestycje robili, to na pewno żeście się temu przyglądali, także. I tak poza tym bardzo się cieszę, że z Państwem miałem przyjemność się spotkać i posłuchać tutaj pewne sprawy. Na te pytania, tak.
Panie wójcie, przepraszam, wejdę panu słowo. Ile ma pan czas na podjęcie tej decyzji? Przepraszam.
Proszę pana, na razie to wie pan co, to co państwo zrobili, to jest pierwszy etap przy decyzji, prawda? Potem to idzie do uzgodnień, do RNOŚ-u, do opinii sanepidu. Oni na pewno będą mieli więcej pytań jak ja, bo ja nie jestem fachowcem, nie? Ja to tylko tak, wie pan, spojrzałem, mapa, warstwica.
To w zależności kto będzie zlecał sobie Sanepidowi to.
Nie, nie, proszę pana, to my wysyłamy ten raport, tak, do opinii i będziemy oczekiwać i potem i będziemy oczekiwać tych wszystkich uzgodnień czy ustaleń i potem strona, która projektowała i robiła ten raport, musi się ustosunkować do tego i ewentualnie poprawić, ale to najważniejsze w tym wszystkim jest to, w raporcie będzie wszystko ok, prawda?
Aha, to co innego, to co innego. Bo kto płaci, to pod niego się robi, nie?
Tylko potem ta eksploatacja. Bo raport to ja wiem, że to można tak zrobić, że będzie fajnie, no, ale ta eksploatacja potem.